Siema, siema, tutaj Torii. Tak, dzisiaj kolejny odcinek związany z update'em, ale chcę powiedzieć wam ważną rzecz, którą myślę, że właśnie może się sprawdzić. A mianowicie będzie ona dotyczyła tych nowych chińskich emotek w Brawl Stars, które pokazali na Brawl Talku. Jest pewna teoria i szansa, że dostaniemy jedną z nich za darmo. O tym właśnie porozmawiamy sobie w dzisiejszym filmie, powiem wam, jak to wszystko będzie wyglądało. Jak możecie zostawić tutaj szybciutko łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem, każdy, kto zostawi lajka, to jest naprawdę wielkim kozakiem, więc naprawdę będę mega wdzięczny każdemu. Oprócz tego zostawcie też subika na moim kanale, to już w ogóle będę przeszczęśliwy, lecimy tutaj po naprawdę fajną sumkę, więc dawajcie, każdy może dołożyć taką jedną cegiełkę i naprawdę zlepimy bardzo duży kanał. <laughs> Oczywiście do tego nikogo nie zmuszam, ale jak chcecie, żebym przybił wam serducho, to w komentarzu możecie napisać po prostu, która z tych wszystkich emotek podoba wam się najbardziej. Czy pierwsza, czy druga, czy trzecia, czy czwarta, czy piąta, czy szósta. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. A ja już teraz nie będę przedłużał tego wstępu, no i przechodzimy do tematu. A więc dobra, nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio na święta też właśnie wyszły takie piny, emotki świąteczne właśnie związane z świętami Bożego Narodzenia. No i one co prawda były w sklepie wszystkie. Tylko fakt, że też ich było więcej do kupienia w sklepie, no ale właśnie były jako oferta i można było za gemy po prostu sobie je zakupić. Co do tych właśnie tutaj chińskich, są naprawdę dziwne plotki, że mimo że twórcy pokazali ich aż sześć, to wcale wszystkie nie wejdą do gry. Najprawdopodobniej do gry ma wejść tylko połowa z nich. To są oczywiście tylko przewidywania, które udało mi się właśnie znaleźć wśród tam e, innych graczy. No i najprawdopodobniej właśnie mają wejść tylko te trzy górne, te u góry, a te z dołu to tylko po prostu twórcy tak dali, nie wiadomo dlaczego. Oczywiście to jeszcze nie jest potwierdzone, ale no takie są przewidywania. No i patrząc tak na nie, to szczerze wam powiem, że wszystkie są fajne, z tym, że chyba te z dołu są minimalnie lepsze. Chociaż nie wiem, no. Yy, mi najmniej podoba się ta pierwsza emotka, tak z tym serduszkiem. Tak szczerze, no nie kojarzy się z tym chińskim Nowym Rokiem, co nie? Jednak chiński Nowy Rok to właśnie są te kolorki tutaj, yy, połączenie czerwonego i złotego, złote elementy. Reszta emotek, nie licząc tej pierwszej, właśnie do tego się idealnie tutaj nadaje, a ta pierwsza tak dziwnie, jakby po prostu nie pasowała do tego egzemplarzu. No ale okej, jak już tutaj yy, powiedzmy, że byłyby te tylko trzy z góry, yy, czyli ta pierwsza z serduchem, druga to nie wiem, wygląda jak jakiś kubek czy coś, ale to jest oczywiście coś innego, może jakiś lampion. Yy, no i trzecia to jest bawoł, czy tam bawoł, yy, właśnie to zwierzę, którego to jest teraz rok chiński. Yy, no i powiedzmy, że właśnie jedna z nich miałaby być za darmo. I myślę, że naprawdę łatwo domyśleć się, która by to mogła być, bo tak jak mówiłem, będzie to rok bawoła. Yy, czyli najprawdopodobniej w chiński Nowy Rok otrzymamy jedną darmową właśnie emotkę z tych. Yy, no i będzie to najprawdopodobniej ten bawoł. Bawoł to jak coś taki podobny do krowy, czyli ta trzecia emotka. Yy, no i powiem wam szczerze, że ona jest naprawdę bardzo ładna. Wydaje mi się, że naprawdę możecie to sprawdzić, że otrzymamy ją za darmo. No bo zazwyczaj coś tam się dostaje na ten chiński Nowy Rok, nawet tam drobnego. A to byłby taki fajny drobiazg, który myślę, że każdemu by się spodobał. Oprócz tego pewnie też w okolicach tego chińskiego Nowego Roku powrócą te skiny, które właśnie ostatni raz wracają z tego eventu. Ale no tą emotkę myślę, że dostajemy tutaj wszyscy po prostu za zalogowanie się do gry w ten dzień. No i odebranie tego w sklepie. Tak mi się wydaje, że będzie to darmowe. No i jakby nie patrzeć, to naprawdę mega fajna emotka, fajnie to wygląda, na, na pewno będzie się fajnie kojarzyło z tym chińskim Nowym Rokiem. No i będziemy mieli z tego fajną pamiątkę.
Co do dwóch pozostałych emotek, wydaje mi się, że albo będzie je można jakoś zdobyć, albo kupić. Bardziej jednak byłbym za opcją chyba tego, że będzie można je kupić. Na pewno cena nie będzie jakaś wysoka yy, i myślę, że będzie spoczko. Oczywiście cały czas wchodzi w grę, że też te wszystkie emotki wejdą. Mi się tak tylko wydaje, że wejdą trzy, ale yy, nie mówię, nie skreślam tego, że mogą wejść wszystkie. I jakby wbiły wszystkie, no to wtedy by było pięć w ofercie, a ta jedna by była darmowa. Yy, no i to pięć na pewno by już było trochę droższe w sklepie, nie? Yy, myślę, że tutaj no, cena też nie byłaby jakaś mega duża, ale no po prostu yy, byłoby to na pewno więcej niż jakby były dwie emotki, to chyba logiczne. Tak jak mówiłem, no to na pewno byłoby bardzo fajnym podarunkiem z okazji tego księżycowego nowego roku. Yy, na pewno byśmy go fajnie zapamiętali. Musimy troszkę jeszcze do niego poczekać, bo najprawdopodobniej będzie to w lutym, kiedy to wbije. Yy, więc to trochę jeszcze czasu zostało. Ja tutaj takie mówię dosyć ryzykowne informacje, które jeszcze nie są do końca potwierdzone, ale po prostu chcę was na bieżąco informować, jak mam coś znalezionego nowego, żebyście też wiedzieli, nie? Ten odcineczek taki trochę krótszy, właśnie tylko o tym wam tutaj chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie tutaj koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem i subika, będę mega wdzięczny każdemu, kto to zrobi. Wbijajcie na moje wszystkie social media, między innymi na mojego Instagrama, torii, warto tam wpadać, yy, tam mnie zaobserwować, polubić jakieś foteczki, będę mega każdemu wdzięczny. Polecam też wspierać mój drugi kanał, jest tam wspieranie, jakbyście nie wiedzieli. Yy, można od dwóch złotych na przykład Paysafe Carda kupić i macie naprawdę dużo fajnych bonusów i nagród, między innymi też dodaję was do znajomych w Brawl Stars do drugiego stopnia, yy, więc sobie tam poczytajcie, bo wszystko piszę. A ja się będę już z wami żegnał, widzimy się w następnych materiałach, mordeczki, które na pewno już będą dłuższe. Yy, siemanko wszystkim, cześć!